Witam, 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 witam na moim kanale CODI84 Cancer Fighters. Swoją drogą ta nazwa już jest trochę przydługa i już chyba wydaje mi się, że nie pasuje do prawie 40-latka nazwa kanału CODI84. I tutaj prośba do was, czy moglibyście jakieś swoje propozycje odnośnie nazwy tego kanału podać mi w komentarzu. Nie chodzi tu o jakiś żaden clickbait, o komentarze dla statystyk i tak dalej. Nie chodzi mi o to. Chodzi mi naprawdę, że chcę zmienić tę nazwę i chciałbym prosić was o pomoc. Mam tam kilka jakichś takich może swoich typów na nazwę kanału, ale chciałbym usłyszeć może jakieś lepsze od was. Dobra, a wiecie jaki jest content. Głównie gry, czasami trochę jakiejś tam polityki, fejmy, MMA i te inne gadżety. Dobra, trochę przydługi ten wstęp. No i też myślę, że już czas przestać chwalić się kancerem fighterem, czyli to, że wygrałem z rakiem, aczkolwiek jest to bardzo duża duma w moim sercu, ale już słyszałem dużo głosów takich, że chwalę się tym, nie wiem, próbuję kanał na tym zrobić. A druga jest taka sprawa, że wczoraj pykło 1000 subskrypcji, bardzo wam za to dziękuję naprawdę z całego serduszka. Na razie nie jest za dobrze u mnie z funduszami, dlatego nie zrobię żadnego giveawaya na ten moment. Dobra, bo już za długo, za długo gadam. O co chodzi? Gramy dzisiaj w City Skylines. Chciałbym założyć miasteczko w City Skylines i chciałbym się z wami podzielić tym, jak zakładam to miasteczko. A tylko dlatego, że nie znam za bardzo tej gry aż tak, bo gram od 2 czy 3 dni dopiero. I chciałbym też, żebyście mi trochę pomogli, napisali, co robię źle lub co mógłbym ulepszyć, jeśli gracie w to i macie jakieś większe pojęcie na temat tej gry. O, Mańka znowu chce być w świetle kamer, znowu szczeka. Jeśli się przyjmie ten odcinek i drugi odcinek, no to zrobimy miasteczko sobie do końca jakieś wielkie i porobimy z tego odcinki. Lubię strategię, zawsze lubiałem, a ta gra polega na tym, żeby planować, planować i jeszcze raz planować z wyprzedzeniem tego, co się robi. Mianowicie, jeśli chcecie w przyszłości, nie wiem, zrobić tutaj w tym miejscu obszar rolniczy lub przemysłowy, no to nie możecie tutaj puszczać, nie wiem, autostrady i robić innego regionu. Musicie tak myśleć, żeby w przyszłości gdzieś połączyć te drogi, wodociągi, żeby nie były za ściekami, tylko przed ściekami w górę rzeki i takie tam różne rzeczy, które wyjdą w praniu. Czyli głównie chodzi o planowanie. Tutaj mamy mapę, w której zaczynamy. Zaczynamy w tym kwadraciku, w miarę rozrostu miasta będziemy się powiększać i kupywać nowe tereny. No i dobra, lecimy. Myślę, że wstęp i tak już jest za długi, więc lecimy i robimy swoje. Obrócę sobie kamerę, wpuszczę psa, bo będzie mi tu drapać w drzwi.
Druga spokojnie sobie śpi. Dobra, zaczynamy, panowie i panie. Jeśli chcecie obejrzeć odcineczek z budowania miasta z jakimś tam moim komentarzem i dziwnym poczuciem humoru, zapraszam. Zaczynamy, cześć! Zacznijmy budować drogi oraz rejony w ich pobliżu. Okej, stary, nie ma problemu, lecimy. Zaczniemy budowanie może właśnie. Z której strony? Mamy do wyboru dwie strony. Dwa połączenia autostrady, z jednej i z drugiej strony. Chciałbym to zrobić tak, żeby tutaj górna część nad rzeką była mieszkalna, strefa mieszkalna i strefa małego handlu, a tutaj chciałbym zrobić strefę przemysłową. Mam tutaj połączenie dróg i drogi musiałyby być ze sobą też połączone. Trochę by było to daleko, ale można spróbować. Zobaczymy, czy mi starczy pieniędzy na to wszystko. Ponieważ będę musiał daleko połączyć ze sobą linię wysokiego napięcia, rury z wodą, drogę i tak dalej. No dobra. Spróbujemy. Buduj drogi, stwórz drogi. Tak, tak, wiem, wiem, wiem. Panie dzieju, wiem, lecimy. Dobra, co nam to pokazuje? Najpierw musimy bardzo wysokie zapotrzebowanie na rejony mieszkalne. Spoko, już to robimy. Czyli najpierw poprowadzimy sobie drogę, ale zanim sobie poprowadzimy drogę, to przydałoby się jakieś skrzyżowanie z tej drogi puścić, bo tu jak widzicie są pasy jednokierunkowe. Zjazd i wjazd. Więc żeby nie robić sobie jakiejś tu kołomyi, zrobimy sobie rondko gdzieś tutaj. O. Teraz wyburzymy to. Tą małą dróżkę musiałem zrobić dlatego, żeby mi się wyświetliła opcja ronda. To sobie też usuniemy. Teraz możemy sobie puścić drogę do ronda. Nie w tym kierunku zrobiłem drogę, więc będą mi się gubić moje ludki. Kurczę, nie, to jest zła droga, bo to jest dwukierunkowa, przecież to jest jednokierunkowa. To muszę to wyburzyć i zmienić. Widzicie, mówiłem, że lamię w tej grze. Jednokierunkową chcę drogę. Okej, teraz wszystko prądzi. Od razu bym pociągnął. Nie, nie, na razie nie będziemy ciągnąć nic. Na razie ciągnąć nic nie będziemy i chyba w ogóle nie będziemy nic ciągnąć, bo to mi się źle kojarzy. Dobra, robimy tą strefę mieszkalną. Do wody też daleko, cholera. W którą stronę ta woda płynie? Stwierdzam, że pewnie od mostu w tą stronę, do drugiego mostu. Zaraz zobaczymy. Tu bym musiał zrobić pobieranie wody, a tu bym musiał zrobić ścieki. Daleko trochę. Ale dobra, jedziemy. Dobra, robimy tą drogę. Teraz już dwukierunkową. Robimy na razie nie za dużą, bo nie mamy tyle pieniężków.
Okej, to myślę, że na razie starczy na strefę zamieszkałą. Musimy sobie tylko puścić grę, bo jest zatrzymana. Dobra, idzie gra. I teraz robimy szybko elektryczność. Kurczę, no właśnie, elektryczność. Elektryczność też by musiała być w strefie przemysłowej, bo ona jednak robi jakieś tam zaśmiecenia, nie? No dobra, spróbujemy. Czyli tu robimy drogę też. Też byśmy musieli tu zrobić rondo. Cholera, tyle pieniędzy na to pójdzie. Dobra. A po co ja to robię? Nie muszę, już mogę rondo robić od razu. Czy to będzie dobre? Dobra, będzie dobre. Trochę dużo pieniędzy pójdzie na te drogi. Mam nadzieję, że jakoś to tutaj przetrzymamy. Okej. I żeby nie tracić kasury, to od razu zrobimy tutaj elektrownię węglową. Jest, teraz byśmy pociągnęli prąd. Co ja robię, nie to. A, miałem nic nie ciągnąć. Dobra, no to teraz zrobimy prąd. Ile to w ogóle pieniędzy zabiera? Dużo. To dobra, ciągniemy na skos. Nie będziemy się nic na razie bawić. Później zmienimy, jeśli trochę zarobimy. I tak 4300 pójdzie. To grubo. Ale dobra, mamy prąd. Teraz robimy wodociągi. Wodociągi też coś tam ciągną. Kurde, w samej nazwie. Jejku. Nie, ty. Całkiem inaczej płynie prąd, jak myślałem. W lewo płynie. Tu mamy górę rzeki. No dobra, to tutaj ciągniemy wodę. I tu też byśmy musieli zrobić to na zasadzie takiej jak najkrócej, bo nie ma na razie kasy. Jak to miejsce już jest zajęte? O czym ty mówisz do mnie? Aha, nie mogę chyba pod takim kątem zrobić tego. Dobra. Teraz ścieki. Ścieki, no to musimy zrobić tutaj. A najlepiej by było z tej strony.
Dobra, łączymy się do tego. I ścieki są połączone. Wszystko prądzi. A, nie, nie prądzi, bo stacja pompy wody i stacja ścieków nie ma prądu. Dlatego nie prądzi. Musimy puścić jeszcze prąd tutaj. Cholera, mówiłem, że to trochę będzie kosztowne. No ale mówię, to trzeba na przyszłość planować, będzie mi później łatwiej. Mam taką nadzieję. No dobra, elektryczność jest, woda jest. Myślę, że uzdatnianie ścieków co nie działa? Że co tu nie działa? Powinno działać. Czemu to nie chodzi? Dlaczego to nie chodzi? Funkcjonuje normalnie, no to chodzi. No to jaki problem? Dobra, chodzi już. Coś się tutaj zacięło. Skoro to wszystko nam działa, to robimy... A, zmniejszymy sobie energię i wodę, ponieważ nie potrzebujemy teraz, żeby produkowało na to na 100% i zabierało tyle pieniędzy. Zaoszczędzimy sobie trochę na kasie. Zrobimy około 50%, niech nam na razie zabiera. Niech pracują te elektryczne i wodniste rzeczy. Ja sobie wezmę łyka herbaty. Kurde, tyle gadam. Sorry. Tyle gadam, że herbata mi wystygła. No i widzicie, już mi się zmniejszyło dzienne zabieranie mi pieniążków do 640. Mam nadzieję, że zaraz wyjdę na plus. A wyjdę na plus wtedy, kiedy będzie więcej tych Januszy tutaj, którzy się budują. A swoją drogą zobaczcie, jakie ładne domy budują, w jakich ładnych domach mieszkają, a oni nawet nie mają podstawówki jeszcze skończonej. Tak się szlachta bawi. Dobra, potrzebujemy teraz strefę przemysłową. No to już jedziemy z przemysłową od razu. Kurczę, jeszcze drogę będziemy musieli połączyć. Obawiam się, że nam to nie starczy. Nie starczy nam funduszy, żeby połączyć te dwie drogi. Tak. I to jest właśnie to, czego się obawiałem. Dlatego może puścimy sobie na drogę tutaj trochę i tu zrobimy strefę przemysłową. Na razie. Później ją wyburzymy.
Strefę małego handlu sobie pykniemy tutaj naokoło ronda. Fajnie to wygląda później. Tak mi się wydaje. Oczywiście, jeśli będziecie widzieć jakiś błąd, nie cykajcie się napisać w komentarzu mi, co zrobiłem nie tak. Jest woda tutaj? Nie ma. Muszę puścić jeszcze tutaj wodę. I tutaj. Ok. Zostało nam prawie 5 koła. Dostępność elektryczności. Dobra, na razie nie będę zmniejszał, bo to się zaraz rozbuduje. A właśnie, kurde, nie no, muszę puścić tam prąd. Chyba że tu się zaraz rozbuduje, to się połączy dzielnica. No dawaj, buduj tu coś. Przyspieszymy, może zaraz się coś zbuduje. Nie, muszę połączyć kable. Nie da się tak. No to dobra, łączymy. Zawsze tylko jest strata kasy. Dobra, prąd popłynął. Mogą teraz w Counter Strike'a już grać na chacie. No w sumie tu są same fabryki, no to raczej nie. No to w pracy będą sobie czadzić. Tu wszystko działa. Tutaj na razie bym zostawił, bo i tak muszę zebrać trochę więcej pieniędzy, żeby połączyć te drogi. Tu mi żąda jeszcze więcej strefy przemysłowej. Dobra, no to robimy drogę jeszcze. Najlepiej jakąś najtańszą. Chociaż nie, bo później tak będę musiał zmienić tą drogę. Nie będę tutaj szutrowej drogi robił dla fabryk, bo to by była głupota. Dobra. I wiecie co? Może jeszcze sobie puścimy kawałek w tą stronę drogi. Chociaż ja bym tutaj już puścił taką bardziej 3 czy 4 pasmówkę. Ale jeszcze mi nie stać na nią. Dobra. To nie będę puszczał na razie. Dobra, przyspieszymy sobie trochę grę, zobaczymy, jak mi to wszystko rośnie. O, już wychodzę na plus, już jest 57 tych 85, nie wiem, co to jest za waluta. Przyjmijmy, że złotówki. Już mamy 112 na plus, ok, będzie nam teraz rosło. Zobaczymy, czy jeszcze możemy zmniejszyć energię, zmniejszymy. I wodę, pobór wody tak samo. Jak to wygląda? Ok. Zużycie 6 MW, produkcja 10 MW. Myślę, że dobrze to czytam, bo to chyba nie jest megaton przy takim małym miasteczku.
Tutaj 38. Jest pięknie. Dobra, to niech miasteczko rośnie sobie. Zobaczmy, co tu się już zbudowało. Przyspieszmy trochę do dwóch. I tutaj mamy tą strefę handlową. Widzimy jakieś sklepy pootwierane, jakieś markety. Tutaj co tu mamy? Jakiś chyba pączkarnia. Tu jakiś mały kiosk ze szlugami. O, tu coś na wzór McDonalda. Tu też jakaś chatka z żarciem. Tu znowu konkurencja do tego. Tu o, barbecue. Czyli jak chcecie dobrze zjeść. Tu mamy dwa CPN-y koło siebie. Nieźle. Tu też jakiś supermarket. Supermarket. Znowu burgery, ale wpieprzają za przeproszeniem te moje ziomki. Dobra, a jak to wygląda dzielnica zamieszkała? Tak jak mówiłem, zobaczcie na te chaty. Ludzie bez podstawówki, jakie fury mają. Jakie chaty. Jakie ogrody. Dobra, tu widzę, że pokazuje mi, że brakuje mi ludzi do pracy. To czym prędzej budujmy sobie strefę mieszkalną. Do tego potrzebujemy drogę. Tutaj sobie puścimy. <clears throat> I tutaj sobie puścimy. I robimy sobie szybko strefę mieszkalną. Kurde, mieszkalną mówiłem, a nie przemysłową. Dobrze, że za to nie trzeba płacić. Jak tam stoimy z elektrycznością? Urosło nam. To musimy trochę podwyższyć. Z 50% damy na 70%. Nocy też. Wodę też od razu. A nie, wody tam było dużo, dużo nadmiaru. Także nie robimy tego. Dobra, tu mamy sporo nadmiaru. 10 megawatów, czy tam megaton. Tutaj wszystko też prądzi, chodzi normalnie. Swoją drogą, jak działa ta elektrownia? Jak to dojeżdżają do tej elektrowni pracownicy, skoro to nie jest połączone? Chyba że walą naokoło tutaj autostradą. No to współczuję. No ale niestety takiego macie burmistrza, czy tam prezydenta Pawła, który tak wam zrobił. Podziękujecie mu później. Dobra, miasteczko się rozrasta. Zaraz będziemy potrzebować znowu strefy mieszkalnej. O, można już śmieci wywalać. <clears throat> I tu jest problem, bo chciałbym wysypisko już zrobić naprawdę tutaj z tej strony. Ale czekaj, czekaj, chyba będę mógł połączyć. Już chyba będę mógł się połączyć.
Jak tu mam 7000 prawie, prawdopodobnie mogę. Okej, jesteśmy połączeni. Picabello. Później zrobimy stąd jakąś szerszą drogę, jak będziemy mieli więcej kasy. To od razu nam automatycznie buduje taki most piękny. I teraz możemy zrobić tutaj wysypisko. Wysypisko jeszcze bym pociągnął gdzieś tutaj z tej strony, na tej mańce zrobić, bo tam są kable, żeby nikogo nie pieprznęło na wysypisku. Gdzieś tu na końcu mapy sobie walniemy wysypisko. Co prawda nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo śmieciarki będą miały bardzo długą drogę, żeby dojechać do miasta i nie wiem, czy będą nadążały. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Mogę też postawić już klinikę lub tam, nie wiem, przychodnię, jak to woli. Na razie nie będę tego robił, bo mam tylko 10 koła. To widzicie, tutaj pokazuje mi, że zalegają śmieci. A śmieciary jeżdżą już. Ulica pusta. O, jedzie jedna, jedzie druga, trzecia, dobra, dopiero wystartowały 4, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, 11, 12, zobaczcie, 13, 14, 15, 15 śmieciarek, to mi się podoba. Jedźcie tam sprzątać, chłopy. Znowu jest zapotrzebowanie na strefy mieszkalne. Budujemy czym prędzej te strefy. Myślę, żeby tak połączyć tutaj i zrobić te przecznice takie pod kątem 90 stopni na razie. Później będziemy kombinować z jakimiś zakrętami. Oczywiście mówię, musimy nazbierać więcej kasiury. Kasiury to się zbiera tak, że jeżeli jesteśmy na plusie, no to zostawiamy to miasteczko, idziemy do sklepu robić zakupy. W realu oczywiście. Wracamy i wiadomo, że ten plus nam tutaj nabije dużo hajsu. Jeszcze sobie na przykład przyspieszymy tą grę. Czym szybciej będzie gra chodziła, tym więcej nam hajsu nabije. Z tym, że jak na przykład nas za długo nie ma, może nam się zapełnić wysypisko, może być jakaś awaria, nie wiem, coś takiego i może nam się tutaj trochę popsuć. Ale jeśli dobrze wszystko przewidzimy, to zarobimy dużo szmalu. Ale ja nie chcę tego robić ze względu na was, ponieważ jeśli skończę ten pierwszy odcinek, to nie chcę zacząć drugiego odcinka z tym, że mam Bóg wie ile kasy, nie? Bo chociaż tam może sobie trochę nabiję.
Żeby mieć jakoś tam na start, ale nie jakoś tam, nie że będę miał zaraz milion złotych. Chcę to przechodzić takie, jakby to powiedzieć, fair. O, widzę, że tam nie ma wody połączonej. To szybko puszczamy rurkę. I drugą. Okej, trybi. Właśnie, a jak tu będzie wysypisko i tu będzie ta strefa przemysłowa, to tu trzeba też puścić wodę. Dobra, na razie nie ma hajsu, niech się ta złotówka produkuje. Widzicie, takie zapotrzebowanie na chaty jest, że cały czas rośnie. Muszę cały czas budować. Dobra, to tu zrobimy ostatni. O, jesteśmy wioską. Osiągnij populację w liczbie 900, czyli przekroczyliśmy 900 mieszkańców. Teraz mamy nowe opcje, takie jak dzielnice, przepisy, druga pożyczka, specjalizacja dzielnic, przepisy usług miejskich, straż pożarna, policja, budynki unikatowe, specjalizacja leśnictwo, specjalizacja rolnictwo, o to chodzi. <clears throat> Czujniki dymu mogą się teraz zaopatrywać. Policja, remiza, posterunek to są te budynki. Budynki unikatowe jeszcze nie mogę żadnych. Okej, dobra, to stawiamy tutaj następną drogę. Robimy strefę mieszkalną. I myślę, że na tym zakończymy, bo już ładnie jest kilka ładnych minutek. Nagrywam to. Jeszcze zrobimy jakieś tam cięcia. I wpadnie pierwszy odcineczek. Także dziękuję za pierwszy odcineczek. Zapraszam na drugi serdecznie. Napiszcie w komentarzu, co zrobiłem źle. Napiszcie w komentarzu, jeśli macie pomysł na nową nazwę kanału mojego. Kanału to za dużo powiedziane, ale no nie wiem, jak to inaczej nazwać. I jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za 1000 subów. Trzymajcie się, do następnego razu.